Ławoczkin Ła jedenaście. Najnowszy numer wydawnictwa W A K. Numer dziesiąty dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapraszam na przegląd. Przejrzę, pokażę, co wewnątrz wydania. Wydawnictwo W A K wydało ostatnio model samolotu myśliwskiego Ławoczkin Ła jedenaście. Skala jeden trzydzieści trzy, stopień trudności dwójeczka w pięciostopniowej skali, czyli model dość prosty, łatwy w sklejeniu, bardzo prosto opracowany. Jest to dwieście czterdziesty trzeci numer katalogowy, bardzo ładnie, ładne zdjęcie, walka pomiędzy Ła jedenaście a Sabrem osiemdziesiąt sześć. Dlatego pod kątem trzymam, żeby no nie, tu światło nie refleksowało, nie było takie tego odbicia światła. Zawsze okładki wyda-, tego wydawnictwa są na papierze kredowym. No ale przejdźmy do wnętrza. Autorem modelu jest Lech Kołodziejski, a opracowanie graficzne to Marcin Dworzecki. I tu na pierwszej stronie, na tej stronie wewnętrznej okładki mamy krótką historię. Ła jedenaście był to był ostatnim myśliwcem rozwojowym z silnikiem tłokowym. Był produkowany w, do, w latach czterdzieści siedem do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden. Zbudowano łącznie tysiąc dwieście trzydzieści dwa samoloty, które służyły w lotnictwie Z S R R i w Chinach oraz Korei Północnej oraz w Indonezji. Był to dość małych rozmiarów samolot, bo jego rozpiętość tylko dziewięć przecinek osiemdziesiąt setnych metra, długość osiem metrów sześćdziesiąt dwa setnych metra. No i tu mamy prezentowany model, przedstawia samolot, na którym w barwach Koreańskiej Republiki Ludowej, Ludowo-Demokratycznej, czyli Północnej, podczas konfliktu koreańsko-koreańskiego latał chiński pilot Fan Den Bao. Według źródeł chińskich w listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku zestrzelił on amerykański odrzutowy samolot myśliwski F osiemdziesiąt sześć Sabre. Model zaprojektowany z myślą o początkujących modelarzach. No i tu dalej mamy opis legenda znaków. No i opis budowy. Opis budowy jest dość obszernie op-, op-, opisany. Myślę, że dość tu będzie właśnie do, jakby dla początkującego modelarza dość dobrze objaśnia e, Sklejanie, wycinanie i numeracja. Numeracja zgodna jakby z kolejnością postępowania, z kolejnością sklejania. Druga strona to już są elementy i części. Co do koloru, to jest takim kolorem szarawym. Tu autentycznie wcześniej, jak prezentowałem taki tutorial z nowości, trudno było na tych zdjęciach ten kolor określić. Tu jest właśnie, widzę, że jest takim kolorkiem bardziej jasno-szarym. Wnętrze kabiny dość proste, wnętrze wewnątrz, pulpity, czyli część pulpitu pilota, fotel. Jak mówię, dość proste opracowanie kabiny. No i cóż, no i dobrze, przeglądamy dalej. Następna strona to skrzydło. Składa się jakby z dwóch części, dwóch elementów. Tu jest też proste podwozie, proste, nie ma tej wnęki podwoziowej. Ja może postaram się zbliżyć na detale, żeby to bardziej było widoczne. No i właśnie tu mamy, pokażę tą część właśnie kadłuba. Dość wyraźnie oznaczenia nity, podziały, sklejki w kolorze właśnie zewnętrznym. Przesunę, o tu jeszcze takie ślady eksploatacyjne, jak jakieś zabrudzenia, zakurzenia, które, które są tu widoczne. Tablica przyrządów odwzorowana, fotel. Tu są te czy, czy elementy boczne, tu jest chyba siedzisko pilota. No i dobrze, i teraz, aha, jeszcze może tu, o te, to jest chyba tylna część kadłuba łącznie stąd też tutaj, gdzie jest ta dwójka, czwórka, o numerze dwadzieścia cztery bocznym, numer samolotu nosił takie oznaczenia. Część tyłu, gdzie przychodzą stateczniki poziome. Druga strona, skrzydło właśnie, które się składa z dwóch elementów. Podwozia, właśnie tu tego luku podwozia jest, nie mamy jakby w, pokazany jest tylko na rysunek, czyli, czyli nie ma wnętrza, ale ktoś, kto już ma jakieś doświadczenie, może się pokusić oczywiście o wycięcie, wstawienie sobie tu elementu takiego, który jakby zagłębi ten luk podwoziowy. Nie ma, bodajże nie ma dodatkowego koloru, co jest może tutaj właśnie takim minusem tego, bo można by wykorzystać tutaj kolor jak gdyby do zrobienia takiego wklęsłego w trzy D wnętrza podwozia. Osłony, osłony kół, koła. Oczywiście na stronie wydawcy, na stronie inter-, sklepu internetowego są koła, jest owiewka kabiny, są wręgi do kupienia. Wcześniej prezentowałem właśnie tutorial z nowości grudniowych i tutaj był, było, tutaj był właśnie ten model w tych nowościach. Przechodzimy dalej do stron. Drugie skrzydło, drugie skrzydło lewe, oznaczenia L. Nie ma model osobnych, osobnych lotek, osobnych klap. Tu jeżeli też zdolny modelarz może to po prostu sobie wyciąć i zrobić. Jak opisują autorzy, autor, model prosty dla początkującego modelarza. I dalej następna strona to następna strona też elementy kadłuba. I tu jest ta, ten przód kadłuba dość taki skomplikowany, bo tutaj jest dużo tych wąskich pasków do tak zwanego zrolowania i, i takiego zrobienia owalu z tej. Co do kolorów jeszcze wrócę. O tu, tu mamy jakby taką namiastkę koloru, który jest srebrnym. Taki ten paseczek, który tu widać. Ja tu zrobię może zbliżenie jeszcze. To jest, to jest ten paseczek taki. On, on jest, był prawdopodobnie srebrny i tu jest właśnie taka, ta, ten element jakby w srebrze, odbicie takie powodujące taki refleks, a ten kolor, który tu był, czy jest tym kolorem takim jasno, jasno-szarym. No i tak się prezentuje. Tu statecznik pionowy ze sterem, który też właśnie można jak gdyby wyciąć i y, zrobić y, jako y, osobny element. Y, również co do silnika jest tylko tego typu Tego typu wręga, która, którą jest tutaj taka, taka żaluzja. Te wycięcia no, też są pokazane tylko kolorem, nie ma tych wycięć, tych wlotów powietrza, nie ma, są tylko taki, taką formą namalowania. E, jeszcze może wrócę do arkusza z wręgami. O, tu mamy arkusz z wręgami. Troszeczkę taki papier poszarzały tu jest. Natomiast wręgi na cienkim papierze typu takiej normalnego papieru, gramatury jakiejś osiemdziesiątki. Eee, no i tak, i mamy wręgi, pion wręgi. Eee, co chciałem powiedzieć? Aha, i jeszcze wrócę do e, systemu jakby klejenia. Model jest, ale to musimy wrócić do rysunków, bo ja troszeczkę tak przeszedłem już do części, a pominąłem rysunki. Model jest konstrukcji takiej wręgowej, klejenia na jedną wręgę, czyli podklejki, wręga, podklejka i segment i tak dalej. Jest w postaci segmentowej, ale na jedną wręgę klejony, nie wręga do wręgi. No i właśnie mamy rysunki poglądowe, rysunki proste, jakby rysowane na kartce po prostu, nie są to jakieś rendery i tak dalej, tak jak to się dzisiaj dzieje w innych wydawnictwach. Proste. Jak widzimy tutaj numeracja jeden i muszę tu zejść, o. I tu numeracja jeden i elementy, fotel, fotel kabiny, sterownica nożna też jest, drążek i tu pokazany właśnie na tym rysunku ten element już wklejony fotela, w którym elemencie i tak ładnie, naprawdę przejrzyście, jak coś na podobę, jak wychodziły małe modelarze dla początkujących, ten, ten egzemplarz, ten model jest zrobiony. O, proszę bardzo, tu są, tu są następne rysunki. Rysunki nie są numerowane jak gdyby, ale pokazują kolejność, kartkując sobie to mniej więcej w takiej kolejności też będziemy to sklejać. I tu właśnie jest pokazany ten segment czołowy, ten, to pokrycie silnika, gdzie są trzy wręgi, podklejki i te cieniutkie, po prostu te cieniutkie paski, które trzeba odpowiednio uformować. I tu właśnie mniej więcej tak perspektywicznie jest to pokazane. To już jak jestem na rysunkach, to jeszcze jest rysunek. A, może w opisie jest, ja częściowo tam czytałem, ale tu widzę, a te arkusze z rysunkami są e, literowane. Tu jest B, tu później literki są E. Dalej E, F, G, H. I tu mamy rysunki w formie takiej, e, takich okien. I tu już jest podwozie, jak uformować dalsza część, etap kabiny. Kołpak też pokazuję, ale nie widać tego. O, teraz. Kołpak, całość śmigła. No i na ostatniej stronie mamy trzy rzuty. I ponownie muszę tak jakoś u-, ułożyć, bo jest światło refleksuje. I na ostatniej stronie okładki mamy trzy rzuty już. E, takiej nie ma już tu oznaczeń, ale są takie oznaczenia jak gdyby numeracji niektórych części elementów. Tu jest na przykład niteczka do zrobienia jako antena. Tak więc model dość prosty, przyjazny. Nieraz właśnie o to chodzi, żeby model zrobić dość ładnie w bryle, jak on się prezentuje, pomije-, pominąwszy jakieś skomplikowane detale na zewnątrz. Ale myślę, że ten akurat też samolot był w budowie, nie miał jakichś tam dużo elementów zewnętrznych, także tutaj te elementy, o, oprócz jakby tu widoku silnika, który, która jakby makieta silnika gdyby była, no trzeba by było ją tam odsłonić, bo tu w zasadzie była, był cały ten silnik przykryty, była żaluzja z przodu, także to pewnie autorzy już też pominęli. Tu też jest proste wykonanie jak gdyby osłony kabiny, bo mm, są pokazane też już te mm, jakby szablony do wycięcia z folii. I tu jeżeli jest na przykład, bo tu należałoby, jeżeli robimy to z kawałka folii, rozcinamy, ale można też folię jakby tak ukształtować, że ona będzie częścią wypukłą, albo znajdziemy wtedy jakiś taki element folii w formie, nie wiem, jakiś, po jakichś opakowaniach często zdarza się, że możemy sobie dobrać tak y, jakieś opakowanie foliowe, które jest tak ukształtowane, ale można powiedzmy na w prosty sposób, podgrzewając delikatnie, ja to często też oblę nawet kulkami i, i ta folia daje się na jakiejś miękkiej gąbce, no nie wiem, podkładce, coś takiego, też delikatnie wy, wy, wyoblić, wypuklić, bo po prostu jak wystarczy troszeczkę nagrzać ją i też da się wyoblić i można w prosty sposób sobie tą owiewkę też zrobić. Bardziej, że część tutaj przodu, ten, ta owiewa z przodu jest dość prosta. Wystarczy tylko nakleić. Co tu jeszcze mamy? A, tu jeszcze widzę jest w skrzydle chyba ref, reflektor, czyli, czyli tutaj też by można było tu szkłem, czyli kawałkiem folii to przykryć, ale tu jest tylko taki rysunek.
No i może jeszcze tu zbliżę na skrzydło, żeby pokazać te nity, bo są dość fajnie zrobione. To tak, jeżeli to jest właśnie, uda się, bo później to też ja robię te filmy, ale też inaczej troszeczkę to wychodzi później na dużym ekranie też to widać. Nieraz jest niedoświetlone, prześwietlone, aczkolwiek jest ustawienia mam takie po prostu na, żeby aparat sam sobie tam dobierał światło, ale tu już widzę na przykład po ruchu ręki czy coś, to ta, ta ostrość też mi tu biega. E, no ale wracajmy do rzeczy. No właśnie tu ładnie widać te podziały blach, nity. Troszeczkę takich śladów eksploatacji jest. Tu na przykład będzie widać na tej klapie jakaś taka ubrudzona chyba od dołu. Także są takie elementy fajne. Tu fajnie nity można wy, e, oznaczyć je tam jeszcze, na przykład je zaznaczając jakąś e, igłą i tak dalej. Statecznik poziomy. Dość tak kontur tu zaznaczony właśnie na tej podziale, tego podziału między statecznikiem a sterem wysokości. I tak prezentuje się właśnie to opracowanie modelu Ławoczkina Ła jedenaście, wydawnictwo W A K. Jak najbardziej e, dla początkujących modelarzy, dla powracających do modelarstwa kartonowego, jak najbardziej e, na pierwszy model e, może być e, do sklejenia. Zresztą e, właśnie to wydawnictwo W A K, inne modele też dość e, ładnie są opracowane dla mniej zaawansowanych modelarzy powracających do modelarstwa. Ja y, mam go właśnie już też w tak zwanej kartonowej poczekalni. Będzie czekał być może na sklejenie. I to chciałem zaprezentować, co wewnątrz Wam przedstawić. Tyle ode mnie. Zapraszam na inne moje filmy, na tutoriale, na prezentacje, na filmy z budowy modeli. Także dziękuję za subskrypcję. Pozdrawiam. Trzymajcie się ciepło. Cześć.